I rozpoczynamy pierwsze starcie tego pojedynku. Obydwaj zawodnicy w czerwonych strojach, ale rękawice i kask czerwony to barwy zawodnika z PKB Poznań. Natomiast niebieskie rękawice i niebieski kask to Kamil Rzepka, Wisłok Rzeszów. Na razie obopólne badanie się, chociaż teraz Kamil zaatakował troszeczkę śmielej. Kamil Rzepka, reprezentant Wisłoka Rzeszów. To taki typowy mańkut, który wchodzi lewym hakiem na dół i lewy sierp na górę. Kończy prawy sierp również na górę. To taka seria, która cechuje takiego naprawdę mańkuta z prawdziwego zdarzenia. Zobaczymy, kto tutaj przechyli szalę zwycięstwa na swoją stronę. Wydaje mi się, że na pewno faworytem tego pojedynku jest Mazur Tomasz, zawodnik urodzony w 1989 roku, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, czy to juniorów, czy młodzieżowców, z tytułami Mistrza Polski włącznie. Aktualnie reprezentuje barwy klubu PKB Poznań, ale wychowankiem jest klubu Czarni Słupsk. Podwaliny w jego wiadomości bokserskie duże dał jego ojciec Józef Mazur. Jeżeli nas słucha, serdeczne pozdrowienia. I tutaj wydaje mi się, że w tym pojedynku Tomek powinien tą walkę wygrać. Niemniej jednak trzeba powiedzieć, dla reprezentant Rzeszowa tanio skóry nie sprzeda.
I będzie się, myślę, starał do końca trzeciej rundy zadać jak najwięcej celnych i silnych ciosów swojemu przeciwnikowi. Koniec pierwszego starcia. Trenerem Tomasza Mazura oczywiście Michał Nowak, pierwszy trener klubu PKB Poznań. Natomiast w narożniku niebieskim trenerem Kamila Rzepki jest Stanisław Osetkowski, również doskonale znana postać w polskim boksie, wielokrotny reprezentant Polski, mistrz Polski, kategoria 54-57 kg. Niemniej jednak tutaj po pierwszej rundzie wydaje mi się leciutką przewagę uzyskał Tomek Mazur, który stara się nie wdawać w bijatykę, boksować w dystansie i z dystansu celnymi ciosami trafiać swojego przeciwnika. Wydaje mi się taktyka całkiem słuszna, z racji tej, że Kamil tutaj tymi ciosami na dół może zrobić szkodę Tomkowi i Tomek to przeczuwa po prostu i stara się w dystansie boksować jak najbardziej wydłużonym. Również bardzo spokojny pojedynek. No tutaj dużo ciosów w wykonaniu Kamila Rzepki, jednak wszystko Tomasz Mazur przyjął, czy to na łokcie, czy na rękawice. I myślę, że tu żaden z sędziów punktowych nie zaliczył ciosu dla Kamila Rzepki.
Bardzo ładny lewy prosty Kamila Rzepki, który doszedł celu. Tomek Mazur jednak to doświadczony zawodnik już w bojach seniorskich, bardziej od Kamila Rzepki, chociaż tam różnica wiekowa jest tylko jeden rok. Kamil Rzepka urodzony jest w 1990 roku i po dwóch rundach na pewno przewaga Tomka Mazura zwiększyła się nad Kamilem Rzepką. W tej kategorii wagowej było zgłoszonych 11 zawodników, stąd 3 walki eliminacyjne dzisiaj. I za moment rozpoczęcie trzeciego decydującego starcia.
No nie może Kamil Rzepka tutaj przedrzeć się do tego swojego ulubionego półdystansu i zadać jakiś taki cios bardziej znaczący, który by wyrządził krzywdę Tomkowi Mazurowi. Po prostu z tej racji, że bardzo szybkie nogi Tomka Mazura, jak również balans tułowiem, no uniemożliwiają mu spełnienie swoich marzeń i zamiarów, które Kamil na pewno ma. No tutaj Kamil Rzepka parę razy mocno trafił na dół Tomka Mazura, ale wydaje mi się, że tam wielkiej krzywdy mu nie zrobił. Przepiękny lewy prosty w wykonaniu Kamila Rzepki, trafia. No i tutaj w tej rundzie powiem szczerze, że dla mnie malutkie zaskoczenie, gdyż Kamil Rzepka przełamał opór zawodnika PKB Poznań i coraz częściej trafia swojego przeciwnika. Myślę, że tutaj tą rundę nawet Tomek Mazur minimalnie, ale przegrywa. Wysoko uniesione ręce Kamila blokują ciosy Tomka Mazura i tutaj nie wiem, dlaczego Tomek zmienił taktykę, zaczyna się cofać, cofać. Być może jakieś przepiękny znów lewy aż wstrząsnął Tomkiem. No Kamil Rzepka to też zawodnik, powiedzmy, który ma już kilkadziesiąt na swoim koncie pojedynków. No troszeczkę atak głową, ale uważam, nie było niebezpieczeństwa i koniec pojedynku. Niemniej jednak myślę, że w całości Tomek Mazur powinien ten pojedynek wygrać, chociaż ta trzecia runda była bardziej wyrównana, nawet wydaje mi się z lekką przewagą zawodnika z Wisłoka Rzeszów.